Na co dzień na stadionie miejskim w Strzelcach Krajeńskich trenują piłkarze MKS-u Łucznik. W ubiegłym roku awansowali do Ligi Okręgowej, a w tym do czwartej ligi. Na tym samym boisku ćwiczą także dzieci. Piłkarska Akademia zrzesza już ponad 100 młodych zawodników. Ostatnią poważną modernizację obiektu przeprowadzono ponad 20 lat temu. Wszyscy liczą więc na poprawę warunków.
Warunki, w których chłopcy trenują, tak jak tutaj dzisiaj, są istotne dla nich. Im lepsze warunki, tym chętniej przychodzą na boisko, zarówno ci starsi, jak i ci młodsi.
Płyta była już bardzo dawno modernizowana i to będzie też dobre dla rozwoju klubu, bo rozwijamy się piłkarsko, ale oczywiście za rozwojem piłkarskim też musi iść rozwój wokół.
A wokół ma się zmienić naprawdę sporo. Nowe trybuny, murawa z systemem nawadniania, ogrodzenie i budka spikerska. W planach jest też wyburzenie starego budynku z szatniami i biurem.
Zbudujemy szatnię nową z zapleczem sportowym, z salą do ćwiczeń, z miejscem na maszyny, z szatniami, prysznicami i tak dalej. Będzie to taki nowoczesny budynek, zasilany również ze słońca, z zielonej energii, bo taki też jest warunek.
Modernizacji doczeka się także drugie boisko. Powstanie tu sztuczna murawa z oświetleniem i bieżnia lekkoatletyczna. To dobra wiadomość m.in. dla lekkoatletów z Bobrówka, którzy trenują w trudnych warunkach. Grupa liczy około 20 osób. Większość zajęć odbywa się na nierównej trawie.
Ja się trochę śmieję, że lekkoatleci bez stadionu to tak jakby pływacy nie mieli basenu albo kolarze szosowi nie mieli po prostu asfaltu do jeżdżenia. To jest niezbędna rzecz do tego, żeby wykonywać taki pełny trening lekkoatletyczny, bez którego no, musimy sobie radzić, jak ja to nazywam, na nasze wiejskie sposoby.
Na pewno jest ciężej, bo możemy złapać kontuzję, bo teren nie jest za równy.
Na modernizację bazy sportowej gmina pozyskała 6 milionów złotych z Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Inwestycja jest obecnie na etapie projektowania, który potrwa do początku przyszłego roku.
Potem składamy wniosek na podstawie tego projektu. Wiemy już, że te nasze marzenia i oczekiwania są trochę bardziej kosztowne niż ta kwota, którą uzyskamy w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego. Będziemy szukać też pieniędzy z innych źródeł.
Całkowity koszt budowy nowoczesnego kompleksu rekreacyjnego w Strzelcach Krajeńskich przekroczy 10 milionów złotych. Prace mają się rozpocząć w 2026 roku i potrwają do roku 2027.